Wyobraź sobie późne popołudnie w polskim mieszkaniu. W kuchni pachnie herbatą w szklance z koszyczkiem, radio mruczy znajomą audycję, przez firankę wpada miękkie światło. Wszystko jest takie, jak było przez lata, a jednak czujesz, że rytm dnia zwalnia bardziej niż zwykle. Babcia siada wcześniej w fotelu, dziadek odkłada krzyżówkę po dwóch hasłach, talerzyk z kolacją zostaje w połowie. To nie są znaki do paniki, to zaproszenie do uważności, takiej domowej, która nie ocenia, tylko patrzy sercem i delikatnie dopytuje. Pierwszy sygnał, który często przechodzi niezauważony, to nagłe skracanie sił. Ktoś, kto jeszcze miesiąc temu szedł do sklepu i z powrotem, teraz przysiada po drodze na ławce, a czasem rezygnuje z wyjścia. W domu ścieżka do łazienki staje się ostrożniejsza, a popołudniowa drzemka wydłuża się do godziny, dwóch. Nie chodzi o to, by pędzić do internetu po diagnozy. Chodzi o spokojny zapis. Kiedy to się zaczęło, jak często się powtarza, co pomaga. Czasem wystarczy ułożyć dzień w mniejsze kawałki. Krótsze spacery, przerwy na oddech, szklanka wody w zasięgu ręki, lekka przekąska pod wieczór. A gdy zmiana jest nagła i duża, to sygnał, by zadzwonić do lekarza rodzinnego i opowiedzieć rzeczowo, bez strachu, od kiedy, jak wygląda, co się zmieniło. Drugi sygnał ma smak i zapach. Spada w apetyt i zmienia się relacja z jedzeniem. Zupa, która zawsze znikała do dna, zostaje. Chleb krojony na cieniutkie kromki tylko dla smaku. Bywa, że to naturalne przy spadku aktywności, ale bywa też znakiem, że ciało oszczędza siły. W domu możemy wiele. Mniejsze porcje, częściej, ciepłe i miękkie, które nie męczy. Jajko na miękko, kasza na mleku z odrobiną masła, zupa krem z droplą oliwy, kilka łyżek gulaszu zamiast pełnego talerza. Płyny podawane małymi łykami, najlepiej ciepłe. Woda, kompot bez cukru, herbaty, które nie drażnią. I przede wszystkim wspólny stół. Często się je nie dlatego, że się chce, tylko dlatego, że ktoś obok nalewa herbatę i mówi: zjedz ze mną.
Trzeci sygnał bywa cichszy niż szept. Zmienia się oddech i sen. Ktoś, kto spał twardo, zaczyna budzić się częściej, bo trudno mu złapać wygodną pozycję, albo korytarz do łazienki wydaje się dłuższy niż kiedyś. W dzień pojawia się zasapanie przy drobnych czynnościach, jak przejście z kuchni do pokoju. Tutaj dom może stać się tarczą. Lampka z czujnikiem ruchu w nocy, pantofle z antypoślizgiem ustawione przodem, poręcz w łazience, poduszki pod plecami i kolanami, by oddech miał łatwiejszą drogę. Krótkie wietrzenie co godzinę, dwa kroki przy otwartym oknie, chwila siedzenia z wyprostowanymi plecami i czujne oko na objawy nagłe. Duszność, ból w klatce, jednostronny obrzęk klatki to te momenty, kiedy nie czekamy, tylko dzwonimy po pomoc. Czwarty sygnał dotyczy iskry w oczach. Nagle mniej się chce rozmawiać, telefony skracają się do dobrze, dobrze, ulubiony serial gra, ale wzrok błądzi po firance. To nie zawsze smutek. Czasem mózg oszczędza energię na podstawowe sprawy. Wtedy działają małe, czułe gesty, krótsze rozmowy, ale częstsze. Pytania, na które odpowiada się jednym słowem. Herbata czy kompot? Radio czy cicha? Albumy zdjęć na stoliku, ulubiona piosenka z młodości w tle. Gdy pamięć płata figle, nie egzaminujemy. Pamiętasz? Tylko opowiadamy. To zdjęcie z lata u cioci na wsi. Pamiętam zapach lip i twoje śmiechy. To są nitki, które podtrzymują wiąz, gdy słowa się skracają. Wreszcie piąty sygnał, bardzo praktyczny. Częstsze potknięcia, nagłe, nie wiadomo skąd siniaki, trudność w dopięciu guzików, sięgnięciu po kubek. Dłonie i kroki proszą o spowolnienie. Podnosimy rzeczy codziennego użytku na wysokość serca, zabieramy śliskie dywaniki, stawiamy stabilne krzesło z podłokietnikami przy stole. Rano dwie minuty rozruchu krzesłowego. Powolne wstawanie i siadanie z oparciem dłoni na blacie, kilka krążeń barków, wspięcia na palce. To nie są ćwiczenia dla sportowców. To oliwa dla stawów i pewność dla kroku. Te sygnały same w sobie nie mówią to już. Mówią zatrzymaj się, popatrz, ułóż dom, zadzwoń, gdy trzeba. W polskiej tradycji zawsze ratowało nas porządek i obecność. Kiedy dom jest miękki, a plan dnia łagodny, łatwiej usłyszeć, co chce nam powiedzieć ciało i serce.
Jeśli chcesz, przejdziemy dalej do znaków, które pojawiają się jeszcze subtelniej i do prostych kroków, które pomagają rodzinie działać mądrze, spokojnie, bez pośpiechu.
Kiedy rytm dnia zwalnia, a apetyt i rozmowy maleją, pojawiają się też sygnały bardziej ukryte. Nie krzyczą, nie proszą o natychmiastowe decyzje. Mówią po cichu: ułóż mnie. I tu rodzina ma ogromną moc. Nie w wielkich słowach, lecz w małych ruchach, które zmieniają codzienność na bezpieczniejszą i lżejszą. Często przychodzi moment, w którym dzień się zwęża. Senior rano potrzebuje więcej czasu, by ruszyć, a po południu szybciej gaśnie. Zamiast walczyć z tym jak z przeciwnikiem, warto przeprojektować dzień jak mieszkanie. Najważniejsze sprawy kładziemy blisko rana. Telefon do przychodni, wizyta pielęgniarki, krótki spacer po klatce, ciepły posiłek. Po południu miękko. Muzyka, album, krótsze rozmowy, światło lampki zamiast telewizora, który męczy. Dzień działa jak orkiestra, gdy damy mu dyrygenta. Jedną kartkę na lodówce z trzema punktami. Jedno dla domu, jedno dla zdrowia, jedno dla serca. Oddech bywa lustrem. Jeżeli przy zawiązywaniu butów brakuje tchu, a po drodze do łazienki trzeba przystanąć, dom może od razu pomóc. Uchylamy okno na kilka minut co godzinę, podnosimy oparcie w fotelu, dokładamy jasną lampkę do wieczornego czytania, by nie mrużyć oczu i nie garbić pleców. Przy drzemce podkładamy zwinięty koc pod kolana i drugi cienki pod łopatki. Klatka piersiowa robi się lżejsza. I bardzo ważne, pęczek prostych zdań na kartce, gdy dzwonimy do lekarza. Od kiedy się męczy? Po ilu krokach? Co pomaga? Czy pojawiły się nowe obrzęki łydek? To jest język, który medycyna rozumie i który oszczędza wszystkim sił. W kuchni dobry plan to ciepło i gęstość, a nie wielkość. Mniejsze miseczki, częstszy, z aromatem, który przywołuje wspomnienia. Zupa krem z marchewki, odrobina masła i koperek, jajko na miękko i kromka dobrego chleba z twarożkiem. Kasza manna lub owsianka, ale na ciepło i nie wielka jak garnek. Płyny w małych łykach, najlepiej ciepłe, to budzi łagodnie i nie męczy żołądka. Wspólny stół robi cuda. Nawet jeśli to tylko kilka łyżek, zjedzone razem mają inną wagę.
Pojawia się też cicha niechęć do dłuższych wizyt czy hałaśliwych spotkań. Nie bierzmy tego do siebie. Mózg oszczędza energii. Zróbmy spotkania krótsze, ale częstsze. Dwa zdania przez telefon rano, dwa po południu. Jestem, pamiętam, to balsam, który działa lepiej niż wielogodzinne kolędowanie, po którym wszyscy są zmęczeni. Jeżeli rozmowy się rwie, zmieńmy formę. Czytanie na głos krótkiej notatki z gazety, wspólne liczenie kroków z kuchni do okna, opowiadanie zdjęć zamiast pytań pamiętasz? W więzi chodzi o obecność, a nie o długość zdań. Bezpieczeństwo w domu to spokój w głowie. Ścieżka nocna. Od łóżka do łazienki bez dywaników, z lampką z czujnikiem, pantofle ustawione czubkami do wyjścia, poręcz przy toalecie, mata antypoślizgowa pod prysznicem, woda w butelce z dzióbkiem na stoliku nocnym. W dzień stabilne krzesło z podłokietnikami, stolik nie za niski, najczęściej używane rzeczy na wysokości klatki piersiowej. To są te zmiany, które się robi raz, a pracują codziennie. Cicho, bez chwalenia się. Zdarza się, że pojawia się nowy ból. Niewielki, ale uparty. Nie czekajmy, aż urośnie. Zapisujmy gdzie, kiedy, co pomaga. Krótkie ciepło na plecy, delikatny masaż olejkiem, odpoczynek w pozycji, w której ból milknie. I telefon do lekarza z konkretem. Trwa od tygodnia, nasila się przy chodzeniu, ustępuje po odpoczynku, w nocy wraca. Wtedy zamiast wróżyć, dostajemy plan. A plan to lek na lęk. Są też sygnały nagłe, których nie przeoczamy. Ucisk w klatce piersiowej, nagła duszność, opadnięty kącik ust, bełkotliwa mowa, nowe silne osłabienie jednej strony ciała, czarne stolce, krwawienie, odwodnienie z zawrotami głowy. Tu nie robimy narad rodzinnych, tu dzwonimy po pomoc. I pamiętamy, że to nie robienie problemu, tylko troska.
Wszystko to można ująć w jednym zdaniu. Mniej znaczy mądrzej. Mniej bodźców, mniej pośpiechu, mniej rzeczy do noszenia, więcej porządku, światła, ciepła i bliskości. Tak powstaje dom, który niesie, kiedy siły kaprysią. Jeśli czujesz, że te podpowiedzi są twoje, dołóżmy jeszcze delikatną warstwę. Rozmowy, które nie ranią, dokumenty na wszelki wypadek i małe rytuały, które zamieniają lęk w spokój nawet w najtrudniejszy dzień. Największą siłą domu jest to, że można w nim być sobą, bez pośpiechu. Kiedy ciało mówi szeptem, a dzień się zwęża, bliskość staje się lekarstwem, które nie ma opakowania i ulotki.
To dotyk dłoni, głos znany od lat, zapach herbaty i światło lampki pod firanką. W takich okolicznościach to, co trudne, nie znika, ale przestaje nas przytłaczać, bo wiemy, jak przez nie przejść krok po kroku. Zacznijmy od rozmowy, która nie rani. Zamiast przepytywać z pamięci, mówmy o tym, co wspólne i konkretne. Zrobiłam rosół tak jak u cioci Zosi. Pamiętasz, jak w niedzielę stół się uginął? Połóżmy ten koc, ten, co go zawsze lubisz. Krótkie zdania, łagodne pytania, wybory albo, albo. Kiedy pojawia się lęk, że będę ciężarem, odpowiedzmy czynem. Jadę do apteki, wezmę też twoje leki. Wpadnę jutro na dwadzieścia minut na herbatę, posiedzimy. To pozwolenie na przyjęcie pomocy bez tłumaczeń bywa dla seniora jak oddech. Druga sprawa, praktyczna i dająca ogrom spokoju, to porządek w dokumentach i plan na wszelki wypadek. W kuchni na lodówce niech wisi kartka, lista leków i pór, rozpoznania, numery do lekarza rodzinnego, pielęgniarki, bliskich. W kopercie w szufladzie trzy rzeczy. Dowód i karta N F Z, upoważnienie do informacji medycznej i woli opiekuńczej, krótka kartka z życzeniami i granicami, co pomaga, muzyka, światło, ulubiony koc, czego unikać, hałas, pośpiech, kto ma decydować, gdy senior jest słaby. Taki domowy pakiet odejmuje strachu rodzinie, a seniorowi daje poczucie, że sprawy są w jego stylu, nie jak popadnie. Trzecia nić, czuła i bardzo polska, to rytuały, które trzymają dzień. O stałej porze herbatka w szklance z koszyczkiem, radio z audycją, krótka modlitwa czy chwila wdzięczności, przejrzenie dwóch zdjęć z albumu. Wieczorem lampka nocna zamiast ostrego światła. Kapcie ustawione czubkami do wyjścia, woda w butelce z dzióbkiem w zasięgu ręki. Rytuały mówią ciału, tu jest bezpiecznie, a kiedy jest bezpiecznie, lęk cichnie i sen przychodzi łatwiej.
Czwarty element to nasza współpraca z opieką zdrowotną. Nie wszystko musimy dźwigać sami. Jeśli pojawiają się nawracające dolegliwości, ból, duszność, bezsenność, poprośmy lekarza rodzinnego o wsparcie zespołu opieki paliatywnej lub hospicjum domowego. To nie ostatnia stacja, tylko specjaliści od ulgi i komfortu, którzy uczą, jak układać poduszki, jak dawkują się leki przeciwbólowe, jak reagować na duszność w nocy, do kogo zadzwonić po osiemnastej.
Nierzadko jedna wizyta zmienia dużo. Lepszy schemat leków, prosty sprzęt w domu, numer do osoby, która zna odpowiedź. Piąte, o czym często zapominamy, to nasze własne siły. Opieka to maraton, nie sprint. Podzielmy się tygodniem. Ktoś od zakupów, ktoś od wizyt, ktoś od towarzystwa. Przyjmijmy pomoc sąsiadów, parafii, wolontariatu. Nie musimy być bohaterami w pojedynkę. Krótkie zmiany na wachcie sprawiają, że uśmiech starcza na dłużej, a cierpliwość nie topnie w połowie dnia. I wreszcie emocje. Nie udawajmy, że ich nie ma. Łzy przy zupie są na miejscu. Śmiech z anegdoty sprzed pięćdziesięciu lat? Tym bardziej. Dobrze jest nazwać to, co w środku. Dziś mi ciężko. Dziś lżej. Posiedźmy przy oknie. Taka szczerość buduje klimat, w którym każdy może oddychać. Senior czuje, że wolno mu być sobą, nawet jeśli słowa skracają się do spojrzenia i ucisku dłoni. A rodzina wie, że dobrze kocha. Po cichu, ale całym sercem. Jeśli czujesz, że te wskazówki układają ci w głowie spokój i plan, zostań z nami dłużej. Napisz w komentarzu, co u was najbardziej pomaga. Lampka z czujnikiem, kartka na lodówce, wspólna herbata o siedemnastej? Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj, bo tu rozmawiamy o sprawach trudnych tak jak przy kuchennym stole. Z czułością, prostotą i bez pośpiechu. Niech w waszych domach będzie jasno, ciepło i bezpiecznie w każdym wieku.